Przestrzegaj prostych wskazówek dotyczących użytkowania AeroChamber Plus Flow-Vu z ustnikiem do inhalacji zaleconego przez lekarza aerozolu w dozowniku. AeroChamber można stosować bezpośrednio po rozpakowaniu. Przed pierwszym użyciem zapoznaj się z ulotką komory inhalacyjnej AeroChamber oraz dozownika aerozolu. Sprawdź, czy produkt AeroChamber nie jest uszkodzony. W razie stwierdzenia uszkodzeń wymień produkt AeroChamber na nowy. Zdejmij zatyczki z dozownika aerozolu i z komory AeroChamber. Przed użyciem wstrząśnij dozownikiem aerozolu zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania dozownika. Następnie włóż dozownik aerozolu do tylnej części komory inhalacyjnej AeroChamber. Do elastycznej nasadki komory inhalacyjnej AeroChamber pasują wszystkie dostępne na rynku aerozole. Umieść ustnik AeroChamber między zębami, zwracając uwagę, aby odpowiednio zamknąć usta. Wskaźnik Flow-Vu porusza się tylko, gdy Twoje usta szczelnie obejmują ustnik. Wydychaj spokojnie przez AeroChamber i uwolnij dawkę aerozolu przed wykonaniem powolnego wdechu. Jeżeli komora inhalacyjna jest stosowana prawidłowo, wskaźnik Flow-Vu porusza się w Twoim kierunku. Staraj się wykonywać inhalację wdychając głęboko i powoli. Następnie wstrzymaj oddech na pięć do dziesięciu sekund. Jeżeli nie jest to możliwe, obejmij ustnik szczelnie wargami i wykonaj trzy cztery razy spokojny wdech i wydech przez komorę po uwolnieniu dawki aerozolu. Jeżeli komora AeroChamber wydaje gwiżdżące dźwięki, inhalacja przebiega zbyt szybko. Staraj się wykonywać inhalację powoli. Jeżeli musisz stosować więcej niż jedną dawkę, wykonaj najpierw inhalację z jedną dawką, a następnie z drugą. Postępuj zgodnie ze wskazówkami w ulotce dołączonej do dozownika aerozolu dotyczącymi przerwy pomiędzy dawkami. Jeżeli masz pytania odnośnie komory inhalacyjnej AeroChamber, skonsultuj się ze swoim lekarzem. Niniejszy film instruktażowy nie zastępuje ulotki dołączonej do opakowania, z którą należy się zapoznać.